Przodkowie są z tobą. Jesteś godzien.
Włosy pirata wiele ci o nim powiedzą.
Na przykład?
Jeśli dasz mi swój włos, kapuła użyje go do zrobienia amuletu.
Jak amulet?
Amulet męskości
O, jak to?
uczyni cię twardym jak pień drzewa. Wysłuchaj, co mam ci do powiedzenia na temat amuletu.
Jak amulet?
Amulet męskości
O, jak to?
uczyni cię długim jak pyton. Wysłuchaj, co mam ci do powiedzenia na temat amuletu.
Jak amulet?
Amulet męskości
O, jak to?
uczyni cię dużym jak osioł. Wysłuchaj, co mam ci do powiedzenia na temat amuletu.
Jak amulet?
To amulet ochronny.
Przed czym ma mnie chronić?
Kacem. Wysłuchaj, co mam ci do powiedzenia na temat amuletu.
Jak amulet?
To amulet ochronny.
Przed czym ma mnie chronić?
Złymi wiedźmami wudu.
Może się przyda. Czekaj, mam coś we włosach. Trochę się klei, ale możesz sobie wziąć. Nie wiem, co to. Swoją drogą, czemu to robisz? Wciskasz mi jakiś amulet?
Chcę widzieć się z kapitanem.
Chcesz dołączyć, co? Odczep się od moich włosów i masz mój głos. Może nawet szepnę coś kapitanowi.
Miło z twojej strony.
O ile amulet zrobi to, co mu rozkażesz.
Oto kosmyk włosów Jima.
Powinno wystarczyć.
Wykonanie laleczki. To brzmi jak zadanie dla prawdziwego mężczyzny.
Laleczki są robione przez Kiki. To uświęcona praca, nie dla ciebie. Laleczka nie wystarczy do wudu. Musisz mieć jeszcze ołtarz. Tam dasz mi oczy i zęby zwierząt oraz nefryt dla ducha. Następnie musisz dać coś od ofiary. Kropla krwi lub włos wystarczą.
To wszystko?
Ci, to wszystko.
Stój, Guczo. Nadużyłeś mojej cierpliwości.
Daj spokój. Wiesz, przez co przeszedłem?
Byłeś w świątyni przodków. Mogą tam wejść tylko ci, którzy są tego godni.
Dużo zrobiłem dla twego ludu. I dostaję takie podziękowanie?
Nie jesteś Shaganumbi, tylko my możemy wejść do świątyni przodków. Nie jesteś godzien. Jesteś Guczo.
Czego właściwie ode mnie chcesz?
Hani należy do mnie. Nie może iść z tobą.
A, rozumiem. Jesteś zazdrosny. Ale mylisz się, przyjacielu. Wierz mi, Hani nie jest w moim typie.
Nie chcesz jej poślubić?
Interesuje mnie jej voodoo, a nie jej ciało.
Kapo, Hani przyjmie tylko jednego z Shaganumbi.
Nie zamierzam cię powstrzymywać. A pytałeś ją w ogóle, czy zechciałaby ciebie?
Kaka!
Rozumiem, że to oznacza nie.
Arrgh.
Czy zatem doszliśmy do porozumienia?
Możesz ją wziąć, Guczo. Ale pamiętaj, teraz ty musisz ją chronić. Jeśli coś jej się stanie, znajdę cię. Kapo, Guczo. Kapo.
Gaja wiele daje. Znajdziesz wszystko w naturze. Kto tam jest?
Ulele!
Kto tam jest?
Ulele!
Kto tam jest? Szeku!
Szeku, uwolniłeś Tahanę?
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Niebieskie płaszcze nie będą szczęśliwe.
To już mój problem.
Wybrałeś przymierze z Shaganumbi. Shaganumbi Tufas Tawonga Hoshi. Łowcy Shaganumbi są wdzięczni, przyjacielu.
Zabiłem aligatora z rzeki.
Mam w to uwierzyć?
Zapytaj zbieraczy. Oni tam byli.
Ono, Guczo, wierzę ci. Pokazałeś, na co cię stać i pomogłeś naszemu plemieniu.
Więc dostanę broń?
Ci jesteś godzien. Daj mi za nią złoto, jako ofiarę dla przodków. Mogę nauczyć cię też podstaw walki włócznią.
Co masz na sprzedaż? Pokaż mi, jak walczyć włócznią.
Ci, co chcesz wiedzieć?
Hushi tuwonga.
Masz mnie za alchemika?
Ono palawa, piracie.
Dalej! Dżala, dżala!
Kto tam jest?
Ulele!
Spróbuj tego ze mną, a będą kłopoty.
Przodkowie dali mi swoje błogosławieństwo.
A więc dokonało się. Shaganumbi nauczą cię wudu. Hikoko i ja pokażemy ci.
Naucz mnie wudu. Dobijamy targu?
Nie mam przepisu.
Laleczka dla Jima jest gotowa.
Ty też jesteś gotowy. Stań przed nim i jej użyj.
Hej, gdzie mój amulet?
Później.
Lepiej mi nie ściemniaj.
Nigdy. Prawie skończony.
Tak mówisz?
Masz jaja, pokazując tu swoją ohydną gębę. Czy wyglądam na takiego, który przebacza?
Słuchaj, co było, to było. Zakopmy topór wojenny.
Zakopię topór w twojej czaszce. Nikt, kto knuje za moimi plecami, nie wyjdzie z tego cały. Zabrałeś moją część łupu, a ja tego nie odpuszczę.
Co się stało?
Nie udawaj. Dobrze wiesz, co się stało. Śmiałeś mi się prosto w twarz. Ale jedno ci powiem. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. A ty zginiesz. Pamiętaj o tym.
Możemy to wyjaśnić?
Po moim trupie, kłamco. Wiem, że zakopałeś złoto gdzieś na wybrzeżu. Jak tylko dowiem się gdzie, nie żyjesz. Rozumiesz, Jim?
Masz jaja, pokazując się tu. Rum przepalił ci mózg i zapomniałeś, że jesteś moim dłużnikiem. Nie ma złota, nie ma rumu, zrozumiano?
Szukam Wrony.
A co ja mam z tym wspólnego?
Wiesz, gdzie on jest?
Wiem, że w sanktuarium. Ben wie coś więcej, zapytaj go.
Ile jestem ci winien?
Nie pamiętasz wartości własnych długów? Jesteś naprawdę bezużytecznym ćwokiem. Powiedzmy, że 100 za całą wyrządzoną mi przykrość. I nawet nie powąchasz rumu, dopóki nie dostanę tego, co mi się należy.
Nie mam tyle złota. Muszę mieć czas, żeby tyle zebrać.
Lepiej się pośpiesz. Mój rum jest bardzo popularny.
Interes się kręci?
Całkiem dobrze. Zwłaszcza, że mam małą pracę na boku. <laughs> Kto by pomyślał, że muszę zdradzić, by być wdzięcznym tym włóczniarzom. Parę dni wędrowałem po wyspie. Bardzo dochodowa wycieczka.
Sprzedałeś mnóstwo rumu?
Rumu? Szkoda gorzały na włóczniarzy. Nie. Kiedy chowają ciało zmarłego, wtykają tam wszystkie złote błyskotki. My tam idziemy i je wykopujemy.
Co znalazłeś?
Trochę niezłej biżuterii dzikusów. Te dranie z inkwizycji większość zabrały. Ale wciąż się opłacało. Każdy z nas dostał niezłą sumkę.
Jim, ja stary pijanica. O, <laughs> przepraszam, chciałem powiedzieć marynarz. Jak życie w wiosce?
Mam towar.
Dobrze, jedzenie zostaw u mnie. Bożka zanieś kapitanowi do sanktuarium. Pod warunkiem, że cię wpuszczą, oczywiście.
Dlaczego?
Kapitan naradzał się tam z wodzem przez ostatnich parę dni. Do tej pory nie pokazali tu swoich facjat.
Jak mam wejść do sanktuarium?
Nijak. Floyd pilnuje, żeby nikt tam nie wchodził.
Kto jeszcze tu jest?
Poza tymi dzikusami przyprowadzonymi przez wodza? Tylko Digger i Skinner, którzy chyba za tobą nie przepadają, mój rumowy towarzyszu.
Co ze Skinnerem?
Skinner? On ma problemy tylko z tymi, którzy chcą zrobić Diggera w konia.
O, jasne.
Ci, którzy robią w konia Diggera, dostaną za swoje. Szybko spłać swoje długi, jeśli nie chcesz zostać oskalpowany.
Co z Diggerem?
Z Diggerem? Jedyny jego kłopot to pijacy, którzy nie spłacają swoich długów.
Długów?
Rum nie jest tani. Powinieneś o tym wiedzieć, stary brudny opoju. Nie moja wina, że praca molukasów nie przynosi zysków.
Powiedz mi o Floydzie.
O tym włochatym dupku żołędnym? <laughs> Odkąd Wrona go polubił, uważa się za nie wiadomo kogo. Ale sprowadzimy go na ziemię, kiedy tylko wyruszymy w morze. Spokojna głowa.
Co to za smród? Szczyny i żygi? Co tu robisz, gnido?
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? Nie wiem, od czego zacząć. Ukradłeś moje złoto! Zawsze się kurwa częstujesz moim rumem! Jesteś największym pierdolonym pasożytem i niedołęgą, jakiego znam!
Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Jasne, ale to nie takie proste.
Czego chcesz?
Ha! Nie tego, co masz. Zdobądź coś dla mnie. Wówczas będziemy kwita.
Co podać?
Znasz Bena? On i jego załoga są tu od kilku dni. Wygląda na to, że plądrowali groby na cmentarzach Molukasów. Słyszałem, że nieźle na tym zarobili.
A ja mam zwędzić ich łup dla ciebie?
Nagle rozwinął się w tobie zmysł wykradania łupów kumplom?
Nie okradam moich znajomych.
<laughs> Dobra, chyba mamy na ten temat różne zdania. Wszyscy wiedzą, że jesteś dobrym kieszonkowcem. Nie trudno będzie ci przywłaszczyć sobie te łupy.
Kto jest w załodze Bena?
Ben, oczywiście. Do tego Kopacz i Skinner. Słyszałem, że to twoi koledzy. Lepiej nie pozwól im się złapać.
Dobra, ja się tym zajmę. Wtedy pozwolisz mi wejść do sanktuarium?
Ty zdobądź dla mnie ten jebany łup. Wpuszczę cię, jak to załatwisz.
Czuję się okropnie i to nie jest kac.
Coś się dzieje, a ja nie wiem co.
Nawet o tym nie myśl, koleżko. Nie jestem tępym molukasem, co to nie pilnuje własnych kieszeni. Od teraz będę na ciebie uważał. Nie będziesz miał drugiej szansy.
Witaj!
Capo Guccio.
A niech mnie, naprawdę?
Szeku?
3 razy w ciągu jednej nocy? Ty szczęściarzu! Czołem!
Szeku!
Przeklęty brudas, uważaj co mówisz! Jak leci, wielkoludzie?
Capo Guccio, Shikutaraka Tonka Bambule.
Dobra, na twoim miejscu przeszedłbym się do apteki i to sprawdził. Pogadajmy na temat rumu.
Jak chcesz go dostać, musisz zapłacić.
Wiem o tym.
Tak? To powiedz to swojemu kumplowi Skinnerowi. Zabieranie cudzego łupu to jedno, ale kradzież rumu to już ostatnie kurestwo.
Ja będę się martwił Skinnerem, dobra?
Nie chce mi się z tobą gadać.
Dobra rada. Zostaw ich.
Chcę rozmawiać z kapitanem.
Masz pecha, obszczy mordo. Jest z wodzem w sanktuarium i nie wolno mu przeszkadzać.
Nie mam tyle złota.
Dobra rada. Zostaw ich.
Bardzo mi przykro. Bądźmy znów przyjaciółmi.
Po tym, co zrobiłeś, spływaj.
No cóż, przynajmniej próbowałem.
Dobra rada. Zostaw ich.
Mam posążek dla wodza.
Tak? Zostaw go tu. Przekażę mu.
<laughs> Myślisz, że jestem głupi? Chcę dać mu go sam.
W takim razie masz gówniane szczęście. Nikogo nie wpuszczamy.
Oto twoje złoto.
Płacisz mi? O cholera, nie wierzę. Ukradłeś jakąś błyskotkę Indiańcom, tak? Dobrze, czego więc potrzebujesz?
Niech pomyślę, co powiecie na rum?
50 za butelkę. Specjalna cena dla takiego naciągacza jak ty. I zapłata z góry. Nic na kredyt, szmaciarzu. Takie zasady. Nie podoba się? To spierdalaj.
Urocze, daj butelkę.
Proszę.
Nie miej mi tego za złe. Może postawię ci drinka?
Wypadałoby. Zbyt długo piłeś za moje pieniądze. A teraz zjeżdżaj.
Dobra rada. Zostaw ich.
Oto twoja część.
Cudnie. Niedługo się zorientują, że został skradziony. Wkrótce pewnie zaczną cię ścigać.
To mój problem. Mógłbyś mnie teraz wpuścić?
Pewnie. Właź.
Rytuał właśnie się zaczyna.
Kaposzeku, piracie, czego ode mnie chcesz?
Przyniosłem ci bożka z obozu.
A, czyli kiki go skończyły. To uchroni Tonków. Daj Tonkom siłę.
Jak działa ten twój bożek?
Voodoo. Shaganumbi są silnie związani z voodoo. Sekrety voodoo znamy od przodków. Sposób na szczęście i zdrowie. Sposób na ból i śmierć.
Powiedz mi więcej o voodoo.
Jesteś obcy. Lepiej, żebyś nie znał naszych tajemnic. I tak już za dużo powiedziałem. Nie, Wrona! Czekamy na
Co?
Mam przesyłkę z wioski.
I? Tracisz mój czas, zanieś to Bakirowi. Co? Coś jeszcze?
Stalowobrody tu jest! Widziałem go!
Stalowobrody. Ciekawe. Ją to na pewno zainteresuje. Dobra robota! Oto twoje złoto. Nie przepij go od razu. Nic innego się teraz nie liczy. Dostarcz zapasy i zabieraj swój tyłek z powrotem do wioski. Albo poczujesz na nim mój but.
Nie, Wrona!
Tracisz mój czas.
Nie, Wrona! Czekamy na przesyłkę. Potrzebujemy bożka.
Shikokotiwa jest gotowy. To wszystko, czego nam trzeba.
Ty ciągle tutaj?
Mam włos twojego ojca.
Teraz mamy już wszystko. Czas stworzyć laleczkę voodoo. Pokażesz mi ją, jak będzie skończona.
Laleczka dla Bakira jest gotowa.
Mogę ją zobaczyć? Nieźle jak na Guczo. Nadszedł czas. Przygotuj się, a potem mnie odnajdź. Czeka nas walka.
Bitwa z Wroną chyba niedługo się zacznie.
Idź do świątyni ziemi. Ja pójdę za tobą.
Jakieś rady?
Typowy Guczo. Za dużo gadania, za mało pośpiechu.
Czekaj tu.
Dobrze.
Naucz mnie wudu. Nie mam tyle złota.